Siemanko, ja jestem Silvus i witam was w kolejnym odcinku, ostatni z tego aktu, mam nadzieję. W tym odcinku damy sobie coś takiego i po prostu super ever. Mam nadzieję, że nas tak nie rozpierdzieli. Wbijamy. O fuck! Oj, oj, oj. Nie jest ciekawie. O! Nawet jest. <laughs> Tylko właśnie on oszołom. Oszołom. No co się robi, no? Oj, oj, oj. No, no, no! Jest! Ale efekt. Ale efekt. I tu robaczki takie. Oj. O, ale fort. Łatwo, łatwo sobie poradziliśmy. Ja naprawdę nie przypuszczałem, że łatwo pójdzie. Ja się spodziewałem, coś, a tu lipa. O, podeptałem. AK2 niszczy małe robaczki. Brzydkie AK2. <coughs> O, Tyrael. Jeszcze nie wiecie, kto to Tyrael. <coughs> Przepraszam. Ale ogólnie to tak się składa, że akurat teraz przejdziemy do trzeciego poziomu, ale jeszcze coś chyba miałem gadać. Nieważne. Archanioł Tyrael.
Dziękuję ci za zwrócenie mi wolności, śmiertelniku. Ale spodziewałem się ciebie wcześniej. Jestem Archanioł Tyrael. Przybyłem tutaj, by powstrzymać Diablo przed uwolnieniem jego brata Baala. Ale zawiodłem. Teraz groza i zniszczenie wędrują swobodnie po twoim świecie.
To jest mój świat.
Dziękuję.
Tak. I teraz mój światopogląd pokazuje, jaki jestem super. Halo! Przyjdziecie mi pogratulować. Atma nie pierwszy. Kane jest tu królem.
260 lat temu.
Ile?
Zostań na chwilę i posłuchaj.
Co za okropna wieść.
Bal? Cholera, co ten Bal sobie myśli?
Jak ci mogę pomóc?
No, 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 ale powiem wam, troll, że nam łatwo poszło. Ej, naprawdę, nie spodziewałem się. Znaczy, chodź, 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 tatu. O, nie mogę transmutować run. Nie wiem czemu. Dobra, nieważne. Ale żeśmy stracili miksturek. Hehe. Tak czy inaczej, łatwo nam poszło, tak. Porozmawiaj z Jerhunem. Jerhun, Jerhun, gdzie jesteś? Jerhun, Jerhun. No wyjdzie przed pałac, bo tak mi nie wolno.
Powiodło ci się. Niewielu udało się zajść tak daleko, nie mówiąc już o odkryciu prawdziwego grobowca Talerasza. Niestety, jak słyszę, Diablo i Baal umknęli. To wielkie nieszczęście.
Tak czy inaczej, chciałbym wam powiedzieć, że z tym demologiem jak nam pojebanie poszło, a Duriel w ogóle nic nam prawie nie robił. Żadnej miksturki wzmocnienia. Demonolog po prostu mnie zniszczył. Dobra, Meshif.
Jeden mówi mi, że powinienem zabrać cię na wschód.
Tak, tu mogą być ciancia.
Ahoj!
O, niestety nie mam. Znaczy mam, ale ogólnie nie zainstalowałem pewnej wersji. Dobra, mamy do Kikura. Siema Hratli. Jak ja dawno tu nie byłem, hehe.
Witaj w Kurast. Niewielu już trafia tutaj z dobrej woli. Mam nadzieję, że nie opuściły cię zmysły, jako że na mądrości nam tu nie zbywa.
Dobra. O, możesz naprawiać? Niestety nie mam nic. Klucze sprzedajesz, powiadasz? A, ja mam pełno. Nie, no nie ma jakiegoś dobrego... O. Zaczyna się. Zaczyna się. Szukamy. Już, już czegoś szukamy. Już, już. Uuu, dwa miejsca na klejnoty, nice. Siły nie mamy. Ale sobie na później zostawimy. Ta, dziękuję. Lecimy dalej. Kogo my tu mamy? Ormus. Osiema... Ty przypadkiem jesteś uzdrowicielem? O, a gdzie ta kula? Aha, mamy zrobić chyba zadanie. No tak, jestem głupi, wiem, bo już dawno nie grałem, <laughs> hehe.
Rozmawiasz teraz z Ormusem, dobry paladyn.
O, znasz mnie, siema. Tak, to mogę się do ciebie zwracać po nazwisku, ale wiesz, tak też nie wypada. Czemu tu tak drogo?
Nieważne. Masz tu jakieś bardzo dobre berło, które mnie zaskoczy. Kurde! A to by było zajebiste akurat. To by było... Ohoho, jakie słodkie berło. Nie, będę musiał to sprzedać. Albo to, albo to, albo to. Ile mi do tego brakuje? Ogólnie tak wam powiem. Nie wiem, zaryzykuję. Stracę te swoje wszystkie klejnoty.
Od wielu lat nie byłem we wspaniałym.
No wiesz, tu kurafty są bardzo, wiesz, takie trochę przedsięwzięte. Ale ogólnie cieszę się, że się cieszysz, bo ja też się cieszę, kiedy ty się cieszysz. I ogólnie tak trochę nie wypada, żebym ci mówił, żebyś zamknął mordę. Tak. Nie wiem, czy to odporność na zimno wypieprzyć. To nam się chyba nie przyda. Co mamy sprzedać? Powiedzcie mi. Jeden do zręczności akurat możemy wypierdzielić. Odporność na zimno też. Może nam się kiedyś przyda. Zobaczymy, co z tym berłem wykombinujemy. No, no, no. Mogę? Jest! Dobra. Na razie zobaczymy. No mało, mało, ale czekajcie. Jednak warto się poświęcić dla kilku. <laughs> Mówię kilku, bo jestem głupi. <laughs> Bardzo śmieszne. Bardzo śmieszne, Radek, naprawdę. I ogólnie chciałbym dać to. Obrażenia od ognia. Od zimna. I to. Wiem, że nie wypali. Mówiłem. Cholerna. Co ja zrobiłem? Nic na razie nie pobije mojego berła. Taka jest prawda. No nic, straciłem nawet dość dogodne. Ale co tam? Przynajmniej większa wartość tego. <laughs> Uwaga! Tu jest bardzo ważna rzecz. Mogłabyś mi dać te twoje śmierdzące przedmioty? Bo ja tu zatrudniam lepszego gościa.
Musisz mieć... Witam.
Ty, a ty nie masz takiego samego głosu? Jak Kasia? I czemu jesteś taka naga? Facepalm. O, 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 kupię. O, co tam z moimi?
Przepraszam cię, panienko, ale zostaniesz zastąpiona przez prawdziwego pana. Pana generała. Masz jakiegoś tutaj dobrego z Zidmanem? No widzę, że masz tylko jednego. Dobry. Nie ma tu miejsc dla pań w moim zespole. No kiedyś to było. Spoko. O to mi chodzi, żebyś teraz miotał jak ten demonolog, czy jak mu tam szło. Obrażeń nie masz fascynujących, ale ci dam za chwilę jakąś ciekawą broń, jak chcesz. Jak nie chcesz, to się wal. Pójdziemy jeszcze do Alkora, który mieszka tam w domku i sprzedaje różne... Nie, nic nie sprzedaje. Czemu macie takie tu dziurawe? Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, bo tu moja kuzynka przychodzi. Ja sobie zobaczę, albo czekajcie, jeszcze sobie tutaj zerknę do niego.
Dlaczego ludzie nie dadzą mi chwili spokoju?
Nie no, wejrzę!
Chyba nie jesteś.
No nie jestem stąd, no nie. Widzicie, jaki on jest taki głupi? Przychodzę i... jaki debil, nie? No, co chcesz, Oliwko?
Nie posprzątałeś stołu, pierzyno.
Nieważne. A moja mama. Nieważne, nic nie słyszeliście. Aha, właśnie, miałem na hazard zobaczyć. Nie no, lipa. Ogólnie będę musiał sobie dać do siły w następnym poziomie. Kurde, nie. Dobra, tak czy inaczej. Aha, miałem miecz, dobra. Tak więc ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę.
Dobrze ci.
Ja się z wami żegnam. Na razie i cześć.